W poprzednim odcinku udało nam się zdobyć pierwszą część kodu do pociągu i dzisiaj zdobędziemy prawdopodobnie drugą część, a w ostatnim odcinku trzecią część i odjedziemy stąd raz na zawsze, chociaż niektórzy już wiedzą, że to nie będzie do końca tak. Tak więc, moi drodzy widzowie, zapraszam do zostawienia łapy w górę. Dzisiaj próbujemy dobić trzy tysiące łapek w górę, ponieważ robimy tę grę na sto procent, na sto procent wszystkie znajdźki, wszystko co się da dzisiaj to robimy. No może nie dzisiaj, ale jutro. Tak więc, drogi widzu, jeżeli jesteś nowy, zasubskrybuj oczywiście ten kanał, polecam serdecznie, na pewno to mnie zmotywuje do dalszej pracy. A teraz oczywiście przechodzimy do dalszej rozgrywki tutaj. E, tak więc co, schodzimy sobie tutaj i tu na pewno będzie mnóstwo ciekawych rzeczy. Tak więc hops, skaczemy i pierwsze co to?
Wanna hear a dino joke? Click once for the question, click again for the punchline.
Bron. Mhm.
<laughs> What do you call a dino with one eye?
Pyk, przewalamy to. Dobra, to jest tyle. E, dobra, drodzy widzowie, słuchajcie, tu jest jedna kaseta i w ogóle jest tutaj mnóstwo zabawek, więc obstawiam, że któreś będą w chapterze drugim, tego jestem prawie pewien, ale mamy tutaj kasetę, która jest dokładnie tak. Jest tutaj właśnie pewna zabawka, Sir Poops a Lot. Ta zabawka mnie bardzo intryguje, ponieważ wydaje mi się, że on będzie w chapterze trzecim. To jest jakby taka teoria. Napiszcie w komentarzu, czy też tak uważacie, czy może macie jakąś inną teorię na temat tego pana robiącego kupę często. Ale tutaj mamy właśnie kasetę, więc sobie ją zbierzemy. I oczywiście co? No położymy tą kasetę jakby no w tym miejscu i sobie... O, to zabawka Mommy Long Legs, ale jakaś taka, zobaczcie. Jakaś taka sztywna ta zabawka, nie wiem, o co chodzi. Chyba przeterminowana, tak mi się wydaje. Albo zepsuta, dobra. Oglądamy, nie pamiętam, czy to oglądałem, szczerze mówiąc, więc przyjrzyjmy się. Co tu będzie?
Well, it finally happened. After years of being ignored, the company actually heard all my complaints. Yep, they listened to them very carefully. And I guess my words must have really inspired them to take action. Because the next day I got demoted down here. To the freaking island of misfit toys! Why do I talk to myself?
Okej, wydaje mi się, że albo, nie wiem, czy dobrze to zrozumiałem, ale wychodzi na to, że po prostu chłop został jakby zmieniony, jego stanowisko zostało jakby zmienione, jakby no został zdegradowany. Głównie dlatego, że... O właśnie, to jest kolejna znajdźka, więc warto byłoby ją zebrać. Głównie dlatego, że stworzył taką słabą zabawkę, ale to jest tylko teoria, <laughs> więc nie wiem, czy to jest prawda. Wypiszcie swoje teorie oczywiście w komentarzach, to też jest bardzo ważne. I dobra, cyk. Teraz musimy zebrać energię. Gdzie tu się zbierało energię? To jest dobre pytanie, powiem wam szczerze, bo to miejsce jest troszeczkę, że tak powiem, zakręcone. Chyba tu gdzieś na górze się zbierało energię, z tego co pamiętam. Z tego miejsca, dokładnie tak. Teraz możemy to przełożyć mniej więcej tutaj. Nie, I mamy moc. Jej, działa. Słuchajcie, działa, udało się. Możemy teraz to ładnie sobie przesunąć i zebrać kolejną znajdźkę. Tak więc z tego, z tej planszy mamy już wszystkie znajdźki. Tak energia się skończy i to spadnie. Jak spadnie mi na głowę, no to się nic nie stanie. Dobra, i tu mamy znajdźkę. Chyba z tego co widziałem, Banzobaniego, nie Banzobani, łapka, lokomotywa. Tak, to jest chyba Banzobani, no to wychodzi. Tak, to była znajdźka Banzobaniego, no bo tutaj raczej nic nowego mi się nie odblokowało, dokładnie. Dobra, więc naszym zadaniem teraz jest wszystko tutaj, oczywiście, przesunąć, właściwie no to przesunąć. To się przesuwa, naprawdę. Dobra, nieważne, musimy to tak przesunąć. Come on, coś zepsułem, mam nadzieję, że wszystko będzie git. Dobra, ciągniemy to. Musimy to przesunąć na samiutki koniec i naszym zadaniem będzie oczywiście przeniesienie Brona. Ja myślałem, że tutaj w tej części Bron to będzie bardziej taka zabawka na zasadzie, no, że on będzie nas straszył jakieś, wiecie, yy, będziemy musieli przed nim uciekać i tak dalej. No ale okazuje się, że no nie do końca, nie do końca to tak jest. Bron po prostu tu jest zwykłą zabawką, która nic nie robi, więc ja liczę. Ja liczę, że w chapterze trzecim Bron naprawdę będzie tutaj, będzie jakimś przeciwnikiem potężnym, bo to nie może być tak, że taki dinozaur tutaj po prostu, wiecie, po prostu sobie, po prostu sobie będzie i nic nie będzie nam robił. To byłoby zbyt, zbyt proste. On musi coś tutaj robić. To jest jakby postać, która kompletnie, no musi co... <gasps> Pan Kwiatek. Ale słodziak. Dziwny, dziwny, totalnie dziwny, ale podoba mi się to. Więc dobra, weźmy sobie oczywiście energię. A nie, już nie musimy, wystarczy, że przełączymy tą dźwignię, która najwyraźniej chyba się nam zbagowała, zobaczcie, no, zepsułem dźwignię. Teraz nie... A, dobra, przycisk. Okej, dobra, nieważne, myślałem, że to dźwignią się robi, a to się robi po prostu najzwyklejszym, najprostszym przyciskiem. Dobra, na górę nie pójdziemy, więc pójdźmy sobie tędy. Już trochę speedrunujemy, bo już tą grę troszeczkę znamy, więc tutaj raczej nic nas nie powinno zaskoczyć. Tu mamy coś ciekawego. Tak jest, to jest to miejsce, dobra, czyli tu musimy pojechać na górę. Czyli tak, najpierw tu, energia i tu, żeby ta winda pojechała do góry. A, dobra, czyli tak. Jakoś tak się to robiło, z tego co pamiętam. Okej, jest na górze. I teraz robimy to tak. Tak i chyba tu możemy teraz. Da radę? Niby zadziałało, ale nie do końca, patrzcie. A, bo tu musimy chyba...
A musimy tak to zrobić. Dobra, zrobiłem to, widzicie, za pierwszym razem zajęło mi to o wiele więcej czasu, a za drugim razem już tutaj bez większych problemów sobie po prostu poradziliśmy. No i możemy oczywiście iść tutaj sobie dalej. Tak więc idziemy, ja widzicie, tutaj robię małe cięcia. Robię to tak dlatego, żeby sobie po prostu aj, zrobić zapisy gry, żeby łatwiej było mi hakować, dlatego po prostu co jakiś czas pauzuję i kopiuję sobie save'a, bo jak wiecie, w Poppy Playtime nie ma tak jak we FNAFie, że macie wszystkie save'y i możecie sobie odpalić, który tylko chcecie. Niestety tutaj jest jeden autosave, więc nie możemy wrócić do dowolnego momentu gry, więc niestety, drodzy widzowie, musimy sobie jakoś tutaj inaczej radzić. Tu się nie da przejść, więc chyba pójdziemy sobie tędy, tak mi się wydaje, ponieważ rozwiązaliśmy już pierwszą zagadkę i teraz przyszedł czas na drugą zagadkę, a mianowicie Whack-a-Wuggy. To będzie ciekawe i myślę, że teraz na rozjaśnionym ekranie będzie zdecydowanie łatwiej, bo nie ma co ukrywać, za pierwszym razem było nam tutaj o wiele, wiele ciężej. Mamy zieloną łapkę.
You did fantastic! Who gave you permission to be this smart?
Pyk. Możemy wejść tutaj sobie do pociągu, ale tu jeszcze nic nie zdziałamy, więc jakby spokojnie.
Mommy is super proud of you, but I'm sure she's already told you that herself. Our next game is Whack-A-Wuggy.
Aha.
Head downstairs and have fun.
Znajdźka! Znaleźliśmy kolejną znajdźkę, moi drodzy. Tutaj była. Ja sobie przypomniałem, że ona tutaj jest, ale myślałem, że ona pojawia się dopiero później. I jest to oczywiście ta dziwna mechaniczna łapka, którą będziemy mogli oczywiście zobaczyć prawdopodobnie w kolejnym chapterze. I zostało nam jedna, dwie, trzy, cztery znajdźki. No, może być ciekawie, ale myślę, że sobie poradzimy. Więc co, mamy kolejną zabawkę, zabawę, czyli oczywiście Whack-a-Wuggy, a później statuły, więc dobra. Chodźmy na Whack-a-Wuggy, zobaczymy, jak sobie tutaj poradzę. Mam nadzieję, że <gasps> fioletowy Huggy Wuggy, czy to jest Kissy Missy? To jest Kissy Missy, ale taka fioletowa. Ciekawe. Zielony Huggy Wuggy. No dobra, czyli po prostu to są Huggy Wuggies albo Huggy Buddies? Jakoś tak oni się tutaj nazywają. No nieważne, na tym to polega, że tu musimy po prostu pójść i musimy niszczyć je, one będą wychodzić z tych dziur. Bardzo proste. Jest telewizor, ale to bez kasety, więc spokojnie. Będziemy mieli instrukcję, więc wszystkiego się tutaj dowiemy.
Welcome to Whack-A-Wuggy.
Whack-a-Wuggy. <laughs> Piękna gra.
This advanced test is designed to assess the extent of your reactionary ability.
Aha. Moja reakcja.
A dual palm grab pack will be provided to you for this test.
Mhm.
Around you are eighteen sizable holes. An adorable Huggy Wuggy toy could appear out of any one of these holes.
Tak. osiemnaście. <laughs> Dobra. Sprawdzą moją reakcję.
If one comes out, hit it with your grab pack.
Pup, pup. Tak będziemy musieli robić.
That's all.
That's all.
Good luck.
Good luck. Ja przeszedłem to za pierwszym razem chyba, albo za drugim razem. Pa-, za drugim razem, bo widzieliśmy jumpscare'a. Prawdopodobnie teraz uda mi się to przejść za pierwszym razem. Bez większych problemów.
The toys in this game used to have strings attached to them, so they could be pulled back when they got too close to the children.
Mhm. Będziemy uważać.
Fun.
Miłej, dobrej zabawy. Okej, lecimy. Gdzie one są? Gdzie są te Huggy Wuggies? Huggy Wuggies, Huggy Wuggies, gdzie one się pochowały? Słyszę je po dźwięku. Mamy jednego. Mamy drugiego. Mamy trzeciego. Naprawdę, ja je słyszę po dźwięku, widzowie. To jest, to jest no scam. Tu był? Nie. Tu jest. Siema. Tu się wychyla. Śmieszek. A ty kurde niedobry. A ty niedobry Huggy Wuggy. Tu się jakiś wychyla, dobra, rozwalony. Ten się jak wychylił. Mam nadzieję, że mnie żaden nie zjumpscaruje, chociaż sądząc po tym, jak one idą, to może być ciekawie, powiem szczerze, ale nie, no raczej... Raczej żaden mnie tutaj nie zaskoczy. Ja mam reakcję bardzo dobrą. Wyćwiczone wszystko na FNAFie i na Cupheadzie ostatnio, więc jakby polecam serię z Cupheada też, bardzo fajna. Żaden Huggy Wuggy mnie tutaj nie zaskoczy. Patrzcie, no. One ledwo coś są w stanie wychylić, a ja już je rozwalam. No ten się wychylił za mocno, co ty tutaj? A następny. I prawdopodobnie udało mi się. Żółty, czerwony. No, dawać, dawać, Huggy Wuggy, czekam na was. Jest. Ten się wychylił, ten się wychyla, już prawie do skoku tutaj. Zielony, tutaj jakiś czarny, tu jakiś niebieski. No, trzeba już chyba coraz szybciej na to wychodzi. Nie ma lekko, ten zielony był niebezpieczny przez chwilę, ale daliśmy radę. Patrzcie, ej, to jest chyba ulepszyli to, mam wrażenie. Ich jest tutaj zdecydowanie za dużo. Dobra, ten już krzyczy na mnie. Nie, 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 Huggy Wuggy, nie ma takich tutaj, takich numerów ze mną. Dało się.
Oh.
Jej! Dawaj karteczkę, mami. Dawaj, give me that.
Hooray! Mommy is so proud of you.
Tak, jest dumna mamusia ze mnie. Bardzo dobrze.
Mommy has another hint for you.
Da mi? Dała, dobrze. Give me that. Yeah.
Only one game left to play.
Mamusia jest niezadowolona.
Sad. Mommy was hoping you'd stay here forever.
Nie, nie zostanę tu na zawsze. Nie ma takiej opcji.
Never too late to change your mind.
Przykro mi. <laughs> Jeszcze ten jej śmiech najgorszy. Nie no. Czegoś takiego się po prostu tutaj nie spodziewałem. Więc dobra. Lecimy sobie. Musimy być uważni, ponieważ gdzieś tutaj może się ukrywać kolejna kaseta albo kolejna znajdźka, jako że chcę zrobić grę na sto procent i tak to jest to miejsce. Tutaj, na rozwalonych schodach będzie, jest. Jak to zdobyć? To jest dobre pytanie. No musi się jakoś dać. No jestem tego w stu procentach pewien, że jakoś da się to znaleźć. W sensie znaleźć już znaleźliśmy, ale da się to jakoś złapać.
A to jest położone w takim dziwnym miejscu. Czy ja będę w stanie... Czekajcie, czy ja będę w stanie na przykład złapać się tego? Namierzmy to. Aha! Mamy to! To ominąłem! To chyba jest Kissy Missy, o ile się nie mylę. I udało nam się znaleźć kolejną znajdźkę. Uwaga! Chyba za szybko otworzyłem i coś się tutaj zbagowało z tego, co widzę, więc może lepiej wyjdźmy z tego, poczekajmy chwilę. I nie, dalej jest jakieś takie dziwne, zbagowane. Ale mamy to. Kissy Missy, proszę bardzo. Kissy Missy została odnaleziona, widzowie. Dobra, e, teraz możemy już się na spokojnie złapać tego i polecieć na samą górę. No właśnie, próbowałem, próbowałem. Wydaje mi się, że tutaj raczej już nic nie będzie, ponieważ tutaj mamy zwykłe schody. W sumie możemy wejść tutaj, okej. O, Candy Cat, nice.
Click the button to feed me candy.
Mhm.
Hum nom nom. Feed me more.
Mm, <laughs> dobra, całkiem zabawny jest ten Candy Cat, nie ma co ukrywać. Bardzo go lubię. I dobra, jesteśmy teraz w tym miejscu i to odprowadzi nas do, tak jest, do tej nieszczęsnej gry. Na początku tutaj był wielki bug i po prostu to nie działało, ale teraz już jest wszystko naprawione i prawdopodobnie wszystko pójdzie zgodnie z naszym planem. Tu musi wózeczek pojechać i musi to rozwalić, więc to jest nasz cel. Ale póki co musimy tutaj spotkać... Dokładnie tak, musimy spotkać tutaj jedną ważną postać, a mianowicie Kissy Missy, która nam tutaj otworzy to. I to jest dość ciekawe, bo w sumie Kissy Missy wydaje się być tutaj bardzo, ale to bardzo przyjazna. Zresztą sami możecie zobaczyć. Ewidentnie jest przyjazna, jak tutaj możecie spojrzeć. Patrzcie, pomoże nam. Pyk. No i jeszcze raz. Jej! Good job, Kissy Missy. Thank you. Dobra, szybko, szybko, musimy się do niej dostać. Czy ona mnie jumpscaruje? Ciekawe. Nie odchodź, Kissy Missy, nie odchodź. Czemu ta krata się tak wolno otwiera? Dobra, znika za rogiem. Szybko, szybko, może ją zdogonię, może ją zdogonię i... Zniknęła. Nie ma Kissy Missy, po prostu. Była Kissy Missy, no i nie ma Kissy Missy. Niestety. Dobra, wózek Bary. Oczywiście trzeba go tutaj przeciągnąć. Ja się boję, że tutaj... Tu będzie na pewno jedna kaseta i boję się, że... Że ja jej po prostu nie znajdę, wiecie? Że ja po prostu nie znajdę. Dobra, tu sobie otworzymy. I że ja jej po prostu nie znajdę. Jestem w stu procentach pewien, że tutaj jest kaseta, tylko właśnie. Problem jest taki, że... Dobra, otwórzmy sobie to. Przeciągnijmy wózeczek trochę dalej. On już tutaj działa dobrze, więc nie ma się co martwić. Jak na przykład Chucken przechodził, to jemu nie działało, bo on grał od razu na, na premierze. I dopiero po godzinie czy po dwóch godzinach od premiery wypuścili patcha, który to naprawił, co ciekawe. Dobra, musimy się tam cofnąć i przetransportować energię dalej, więc mam nadzieję, że nic nie zepsuję i w niczym się nie pomylę. Tak, możemy już stąd energię wziąć. Możemy otworzyć to. I teraz możemy przejść tutaj. I tam jest kaseta, ona jest od razu tam. Dobra, weźmy to.
Przełączmy tu. Weźmy znowu stąd i przełączmy tu. I teraz możemy stąd wziąć i przełączyć tu i przełączyć tu. Nie, nie, dobra, aż tyle nie możemy. Dobra, pyk. Odtwarzamy. I to jest chyba nagranie z Jackiem Septikajem, o ile się nie mylę. Tak jest. Piękne, dobra, oglądajmy se to. Ci, co nie kojarzą, Jacksepticeye to jest taki zagraniczny youtuber nagrywający gry.
Mind if I film this?
Tak w skrócie.
Oh, not at all, sir.
That's what I like to hear. So, Marcus, what happened?
Markus.
You see, I was heading home for the day when my A-parts realised that I left me bloody wallet in the cafeteria.
Ten głos. <laughs> To jest jego normalny głos.
So I'm running through the lobby, and that's when I see it. A mop handle lodged under the Innovation Wing gate.
So what'd you do, Marcus?
Well, I just thought I'd nab the bloody yoke and be on me merry way.
And?
Well, I'm reaching for the thing, and the mop handle jolts on its own. Had me scared stiff.
No, on mówi o P J Pilarze.
I, I thought I was the only one there. So I, I took a peek beneath the gate, and some massive bloody thing was doddering about the bloody hallway.
Thing? You're sure it wasn't a person?
To coś.
Ain't no person that's fifty feet long with a thousand legs.
No, dokładnie.
Marcus, you're losing me. Maybe you just saw a bunch of people walking by.
Look, it wasn't people, all right? I haven't a bloody notion what it was, but it wasn't human.
Hmm.
Nie był to człowiek.
Who have you told about this? Besides me, obviously.
Just you, sir. Obviously.
Okay. I'll have security skim the cameras and take a look.
What? There's a massive bloody monster!
<laughs>
Skimming ain't gonna get rid of it.
You're out of line, Marcus. We make toys, not monsters. Now come on, get out of my sight.
Tu robimy zabawki.
Actually, uh, grab me a coffee, will you?
Nie robimy potworów, jasne.
Actually, never mind. Get out of my sight.
To niezłe nie robienie potworów, tylko w sensie nie robienie potworów, tylko zabawek. <laughs> Dobra, musimy rozwiązać tę zagadkę dalej, więc podpalmy sobie Barry'ego tutaj. Chodź, Barry. Potrzebujemy ciebie tutaj. Nawet wózek ma imię. Nawet wózek ma imię, widzicie? To jest właśnie to. To jest Playtime Corporation. Dobra, czy możemy stąd... Weźmy tą energię. dziesięć sekund mamy, więc jakby chyba wystarczająco. I chyba musimy... To będzie dziwne, ale chyba stąd... Musimy przekazać energię tu. Stąd przekazać tu. A teraz musimy zebrać energię skądś. Na przykład stąd. I przekazać tu. A to nie będzie takie łatwe w sumie. Dobra, możemy to zrobić tak. Pyk. Weźmy to. Weźmy to i mamy przejście. Udało się. Kaseta zdobyta. Wszystko zdobyte. Wszystko idzie zgodnie z planem. Tak więc Barry, czas na misję dla ciebie.
Barry, nie rób mi tego, proszę. Dobra, pchamy wózeczek. Lecimy! Full speed, Barry, full speed, musisz to zrobić. A tu nie będzie jakiegoś przejścia? Nie, chyba tu już nic nie ma. Dobra, rozwal to! Boom, pięknie. Udało się, no i Barry pojechał, no i już go niestety więcej tutaj, no że tak powiem, nie zobaczymy, tak? Pożegnamy się z Barrym. Żegnaj, Barry, byłeś dobrym wózkiem. I teraz możemy zejść dokładnie tam, ale co tam będzie? Tam chyba już będzie wyjście, tak mi się po prostu wydaje, z całej tej nieciekawej sytuacji. I jeszcze się tu rozglądam, czy przypadkiem tutaj nie ma jakiejś ukrytej kasety, ale z tego co widzę, to chyba nie ma. I możemy sobie na spokojnie zeskoczyć. I skoro dostaliśmy już drugą część kodu, to możemy pójść sobie tutaj na samą górę. Tak, i właśnie to zwolniła mi kamera, bo niby otrzymałem obrażenia, ale to jest dziwne, bo nie otrzymałem żadnych obrażeń. To jest totalnie dziwne. No i dobra, odpalmy sobie ostatnią dźwignię. Pyk. I w ten oto sposób
Jeez, have you played these before? You're so good.
jesteś taki dobry.
Seems like you're ready for the final game, Statues!
Dzięki. Jestem dobry w gry wideo.
Follow Mommy down the stairs one last time.
Aha.
I hope you had a fun day at the game station. See you next time.
Jasne. Mhm. Oczywiście. No i mamy ostatnią grę, czyli oczywiście tutaj statuetki. Tak jest. To już ta gra się otwiera i za chwilę sobie do niej zejdziemy, ale myślę, że jeżeli chodzi o tą ostatnią grę, to zajmiemy się tym w następnym odcinku.